Cześć kochani, z tej strony Maxi, a dzisiaj będziemy lonżować kutka. Dobra, właśnie Kazuncia na niego wsiada. Jej.
Dobry kucyś.
I będziemy sobie wstępować teraz.
Głośne uszka.
Jak tam?
Fajne. Muchy mu raczej nie przeszkadzają, bo nie wygląda na takiego sobie. Tylko czasami coś... Gucio! Ej!
Niespokojny kucoś. Dobra, to może teraz zmienimy kierunek? Co ty na to?
Wydawał się być grzeczny.
Ha, ha, ha. Dobra, zmieniamy kierunek. Czekaj, nie, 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 nie. Teraz tak idziemy. Idź sobie teraz w ten. Okej, dobrze. Fisiek przyszedł.
No, ale tak naprawdę to czasami ryknie, bo coś, jakiś motor w tle i jakby...
Tak. Najwyraźniej...
Nie lubię takich dźwięków.
Tak. Dobra, i my sobie zaraz zaczniemy kusować. Dobra, Oliwka właśnie sobie zakusuje. No. I jak? Wybijam jakoś mocno?
Nie, wygodnie jest.
To fajnie.
A oklep to będzie marzenie po prostu, voila.
<laughs>
Latające.
Okej, to teraz sobie zmienimy kierunek. Brrr. Brrr. Tak. Okej.
Widać, że ja go nauczyła.
Tak.
W ogóle.
Kus. Ojej. <laughs> Okej. Brrr, good. A jednak się dał złapać. Dobra. Kus. Okej. Brrr. Dobry koń. Teraz ja sobie na niego wsiądę.
Dobra, kht_maxi już sobie wsiada na Gucia. Ogólnie to na szczęście było widać tylko twoje włosy, także nie będzie trzeba.
A jak będzie trzeba, to na chwilę zakryję.
Hot girl. <laughs> Znaczy boy, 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 przepraszam. Gucio, nie chciałam. Trzeba podkreślić, że to jest goodbye money. <laughs> Tak naprawdę to goodbye 2023, ale...
Ale no, z kaską trzeba było się pożegnać na tego konisia.
No tak, więc... Tak. <laughs> Dobra.
Dobra, to może sobie teraz zmienię kierunek.
Dobra.
Uwaga, pół wolta i bam, pół wolta. Czekaj, podrapać się.
Gucio się drapie. Kochani, przepraszamy za dźwięki w tle. To nie my, to nie my, to nikt z rodziny.
Ej, napalił się.
Dobra, możecie sobie ruszyć kusikiem. On jest mega wygodny, gdyby co.
Ojej, ale naprawdę wygodny.
I kusik ma taki ładny, taki wyciągnięty, jakby to powiedzieć. Uj, uj.
Jest.
Nie no. Dobra. Prrr. Dostój, dostój, dostój. Dobrze. To teraz zmieńcie kierunek i na tamten kierunek sobie. Mi się wydaje, że on nie ma gorszej strony.
On chyba nie ma.
No. Ma cudniutki kantarek.
Ojej.
Dobra, i już sobie tutaj kusują. A, Gucio! A! Prrr. Ale prrr. Good boy, ogarnij się. No, naprawdę, ta lonża tak wypada z niego. Ja nie wiem, co on tam robi. Nie, prr. Kusem, kusem, bo jak będzie... <gasps> Wow, co to było? Aaa! Chyba jest z kucysiem brykowym. Zależy, jaki jest jego dzień, bo słychać ten motor znowu. Przestało i znowu, a on tego nie lubi. Ale on się nie odgania od muchy, jakbyś... A, bo ode mnie się odgania, tak? Ale on ogólnie chyba nie jest jakoś mocno na muchy. Jest taki normalny. Nie przeszkadzają mu.
Nie.
Jest git, nie?
Tak, jest git.
Bo na niego to za bardzo muchy nie lecą, bo on jest psikany takimi tymi, no. Jak one?
Taki wiem.
Takimi jakby odżywkami, sprayami przeciwko muchom i mu to nie...
Dobra. To już chyba sobie tylko go rozstępujemy.
Dobra.
I potem będziemy jeszcze.
I teraz go wstępujemy i później poleci sobie do innych koników, do stajni, żeby sobie odpocząć.
A ja się z wami żegnam. Czejka!